Bobra, pora na bonus Bobra, pora na bonus Bobra. Weź swój bonus!
Wszyscy ruszamy na łowy! Do 25 marca zbieraj naklejki za zakupy w Obi i wymieniaj je na rabaty. Teraz czeka na Ciebie 5, 10, a nawet 15% rabatu. Szczegóły w regulaminie w sklepach i na obi.pl. Tygodnie bobrowych bonusów. Zrobisz to z Obi.
Do Lewiatana jeden krok.
Jeden jedyny krok.
Nic więcej.
Do Lewiatana jeden krok.
Tu zapraszamy najgoręcej.
Jesteśmy tutaj co dzień, bo
wszelkich pyszności jest najwięcej.
Latem czy zimą cały rok.
Do Lewiatana jeden krok.
Do Lewiatana jeden
Lewiatan, twój dobry sąsiad.
Witajcie, Mario i Józefie. My, czterej mędrcy ze wschodu, przybyliśmy oddać hołd dziecięciu.
Skąd czterej? Wszak w Nowym Testamencie jest tylko trzech.
Cóż, jest nas czterech. Oto złoto, kadzidło, mirra i Red Bull.
Red Bull? Byk? Ale ja przecież mam już wołu.
Mario, Red Bull to napój energetyczny. Dodaje skrzydeł. Skąd inaczej brałyby się niebiańskie zastępy?
Dzień dobry. Mówisz nadal po turecku? He? Niezwykle połączenia figi i pomarańczy w nowych dżemach Łowicz.
No, to ta nowa reklama leci.
Leci, leci, na reklama ta leci tam znowu.
Łowicz Śniadania Świata. Na dżem dobry.
Danio, moja metoda na głodę.